No to witam. <coughs> Nagrywanie firmy będąc chorym. No to witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy dopiero co praktycznie po skończonym live streamie z mojego wyścigu wytrzymałościowego, wyścigu Endurance na tym oto stelażu, tą oto kierownicą. Już wcześniej widzieliście tą kierownicę. Jest to P X N V D dziesięć. Jest to P X N V D dziesięć, który był testowany na moim kanale i w tym momencie macie kartę w tym miejscu gdzieś około i możecie sobie obejrzeć, jeżeli nie widzieliście. Słuchajcie, bo dostałem wyzwanie od firmy P X N, żeby sprawdzić, czy ta baza wytrzyma tyle godzin, czyli my jeździliśmy prawie osiem, bez utraty force feedbacku, bez przegrzewania oraz czy po prostu się nie zepsuje. I powiem Wam, że wynik no raczej mnie nie zaskoczył, bo tego się spodziewałem, ale jednocześnie się cieszę, bo równocześnie jeździliśmy z bananem, który jeździł na Mozie R pięć. Moza to są dobre kierownice, ale Moza R pięć a P X N V D dziesięć to jest w P X N dwukrotnie większa moc, więc banana baza godzinę przed zakończeniem wyścigu wyłączyła force feedback, bo się przegrzała. P X N V D dziesięć, kurde, dał radę. Dał radę, bo miał dwadzieścia dziewięć stopni w najcieplejszym miejscu, bardziej tam z tyłu, gdzie jest sterownik do tego wszystkiego i nie odciął nam force feedbacku ani na ułamek sekundy. Force feedback nie był słabszy, a graliśmy na osiemdziesięciu procentach, czyli prawie full tej bazy, co ona obsłuży. Wiadomo, ja nigdy nie ustawiam na maksa, czyli grałem na, no powiedzmy ośmiu newtonometrach, nie? Jest już siedem godzin i siedemnaście minut streama. Sprawdzamy temperaturę bazy po siedmiu godzinach katowania. Uwaga. dwadzieścia dziewięć stopni. Tutaj idzie napis dwadzieścia osiem. Jeszcze idziemy do tyłu. dwadzieścia siedem. No dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem stopni ma, ma baza. Proszę bardzo. W najcieplejszych miejscach dwadzieścia dziewięć. O, tutaj z tyłu dwadzieścia dziewięć dwa. dwadzieścia dziewięć stopni ma baza, przypominam, po siedmiu godzinach streama. A od początku streama praktycznie jeżdżę. Także naprawdę zdał egzamin i to śpiewająco, nic się nie działo, jedyne co to wibrowały te latały guziki, nie? Podczas wibracji, także to wiadomo, to już chyba wcześniej nawet mówiłem w filmie, że one latają. Jednakże poza tym nic się nie działo. A, i hamulec zaczął lekko skrzypić. O, no to to jest jedyna taka rzecz, którą będzie trzeba poprawić i nasmarować. Skrzypić, takie wiecie, taki squeak.
Także reasumując, siedem godzin jazdy nie zamordowało P X N A V D dziesięć. I to w sumie tyle, co mam Wam do powiedzenia, bo chciałem zrobić taki podsumowujący film. Jeszcze będziemy sobie podobne, podejrzewam, streamy robić z innym sprzętem, który testuję na kanale. No z moją kierownicą to cały czas robimy testy, więc nie muszę, ale jak dostanę jakiś inny sprzęt na testy, to sobie zrobimy jeszcze taki teścik, żeby porównać to wszystko, bo no tutaj zdał egzamin, nie było źle. A, bo jeździłem jeszcze z Michałem. Michałem, który nagrywa teraz mnie. Możesz pomachać ręką przed obiektywem.
Dzień dobry. O.
Komornik do mnie dzwoni.
Widziałem.
No, także zmienialiśmy się co jakiś czas, bo ja tam, wiecie, musiałem pieska nakarmić, troszkę odpocząć, zjeść, musimy, y, musieliśmy zjeść i się zamieniliśmy, najpierw je, je, jadł Michał, później ja. Ale raz mówiąc, było fajnie. Y, dużo widzów się z nami pościgało, bo w pewnym momencie to był pełen serwer, czyli osiemnaście slotów, jakie ustawiłem, to było osiemnaście i my zrobiliśmy sto siedemdziesiąt okrążeń mniej więcej. sto siedemdziesiąt okrążeń, coś, coś może nawet lekko ponad. I zajęło nam to siedem godzin. siedem godzin tam może z minutkę, siedem godzin i, i, i minutkę. Także zdał egzamin, jeździłem na stelażu zrobionym przez Michała. Michał sam go wyspawał, to jest, y, samoróbka. Nigdzie tego nie kupicie, ale jeżeli on kiedyś będzie sobie kupował jakiś nowy, no to ten będzie sprzedawał. Jest to dobrze zrobione, po prostu zespawane wszystko. Dało się jeździć, jak widać, i to nawet komfortowo. Nie narzekałem. Nie trzeba mieć stelaża za ileś tam tysięcy złotych, żeby wszystko dobrze działało. No i tyle. Ja się wymeldowuję i widzimy się w kolejnych filmach. Sayonara!